Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia. Wstaję rano, za 15 trzecia. Latem to już widno. Za 15 trzecia jestem ogolony, bo golę się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, jest tylko wstaję i wychodzę.
No ubierasz się pan.
Płaszcz, jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu?
A, fakt.
Do PKS mam 5 kilometrów. O czwartej za 15 jest PKS.
I zdążysz pan?
Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuje się. Przystanek idę do mleczarni. To jest godzinka. Potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mleko, wiesz pan, ma najszybszy transport. Inaczej się zsiada. W Szymanowie zsiadam, znoszę bańki i łapię kadę. Na Ochocie w elektryczny do stadionu. A potem to już mam z górki. Bo tak, 119, przesiadka w trzynastkę, przesiadka w 345 i jestem w domu. Znaczy w robocie. I jest za 15 siódma. To jeszcze mam kwadrans. To sobie obiad jem w bufecie. To po fajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra 22:50, jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.
Prosi się obywatelkę Krawczuk o więcej żyłki do podwieszania plakatu.